Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xayan i witam was już w czwartym odcinku z Pokemon Crystal. Ostatni odcinek, jak właśnie sprawdziłem, nagrałem dwanaście dni temu, więc totalnie nie będę ogarniał, co się dzieje. Ale mimo to myślę, że nagramy coś fajnego. Jeśli ta seria ci się podoba, to miło by mi było, gdybyś zostawił łapkę w górę i subskrypcję, a na razie bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Dobra, tak jak mówię, nie ogarniam, co się tu dzieje, ale od razu zaczynamy z walki. Yy, zaczynamy od walki z trenerem. Ta odznaka. Masz ją z Violet. Pokonałeś Falknera? Dokładnie tak zrobiłem, jak pamiętamy. Eee, chociaż wątpię, że ktoś chciał obejrzeć ten poprzedni odcinek, bo był zrobiony w tak tragiczny sposób. Eee, mamy przynajmniej nauczkę na przyszłość, żebyśmy nie nagrywali za długich filmów jednak. Ja myślałem, że będziemy nagrywać takie półgodzinne filmy. Ten film, yy, co był tydzień temu, on był... Kurczę, czemu, czemu się zastanawiam, co kliknąć, wybaczcie. Aha, no tak, zapomniałem. Zapomniałem o tym fakcie. Ale spoko, P J też spudłował. Eee, co chciałem powiedzieć, eee, że nie możemy nagrywać tak długich filmów, ponieważ jak dobrze widzieliście, w tamtym tygodniu był odcinek i dźwięk nie był dopasowany do obrazu, było trochę przesunięte, nie z mojej winy. W montażu było wszystko ok, ale w momencie renderu po prostu mój laptop nie wyrabia i nie wiem, coś takiego się dzieje i wiecie, ja kompa nowego to mam zamiar kupić, kurczę, w wakacje w przyszłym roku, nie? <clears throat> Pójdę w wakacje do roboty i będę zarabiał na kompa, a teraz trochę lipa. Priorytetem aktualnie dla mnie jest nowy telefon, ponieważ mój jest totalnie rozwalony. Eee, kuźwa, będziesz skrzeczał na tego P J'a. Czemu ja w ogóle nie przyspieszam walki z P J-em? Dobra. Okej, jeszcze Spearow. Weź go szybciutko rozwal. Trochę nieposłuszny jest. Dobra. O! Rock Throw. Dobra, jesteśmy uratowani. Jak mamy Rock Throwa, jest pięknie. No, więc wybaczcie, że tydzień temu tak było. I czemu tydzień temu, a nie w środę, tak jak powinno być? Ponieważ tak wyszło, że się nie, nie udało mi się nagrać. W ogóle ten, mówiłem wam, że podekspię Pokemony, oczywiście nie zrobiłem tego, Zubat jest na drugim poziomie, ale my, póki tu jeszcze idzie jesteśmy, bo widzę, że tu będziemy wchodzić do jakiejś jaskini. Pozwólcie, że ja tylko poszukam, czy nie ma tu może takiego pewnego... Czy nie ma tu takiej pewnej owieczki? Może nie w tej trawie konkretnie. Już może tu być, nie wiem. Mi się wydaje, że tu gdzieś była. Eee... O, może tu jest.
Nasza ukochana owieczka. Ale nie, chyba nie ma. Dobra, na pewno jest jeszcze jakiś inny elektryczny Pokemon w tej grze. <laughs> Musi. Dobra, no to wywalone, jednak idziemy sobie do jaskini i będziemy tam coś robić. Yy, jaskinia łączna. No to lecimy przez jaskinię. Cóż to za Pokemon? Sandshrew. No to Sandshrew to nie ma co. Dobra, jak Onixa może będziemy expić, tylko yy, zamieńmy tak. I teraz nie ruchy, tylko Zubata damy na pierwszy ogień, żeby go zamieniać i żeby zdobywał expa, nie? Czajcie akcję? Mam teraz trochę czasu, stwierdziłem, że nagram taki odcinek, żeby był na niedzielę. Właśnie nie było odcinków ostatnio, trochę, trochę było mniej, jeden odcinek wrzuciłem zamiast dwóch w tygodniu. Nie było najlepiej, musiałem... No nie miałem po prostu siły psychicznej, żeby siadać i nagrywać, ale... Ale już jest w miarę okej, to siadłem. Onix na jedenastym. Teraz co na niego użyć? Ja nie mam nic na takiego Onixa, żeby go zabić. Eee, chyba, nie no, w sumie mam <laughs> Bellsprouta, ale nie chcę go expić, bo on nie jest do expienia. Rocky. Będziemy zwalczać ogień ogniem. Zobaczmy, ile by trwało. Okej, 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 okej. Oplecenie. Też bym użył oplecenia specjalnie. O, ładnie. Ile taki Rock Throw mu zabierze? No jakby trafił, to by było jeszcze spoko. Jak trafi, to zobaczymy. Rock Throw raczej mu nic nie... Ej, dobrze działa. Chciałem powiedzieć, że nic mu nie zabierze, bo to kamienny atak na kamiennego Pokemona. A my to jeszcze możemy wygrać, tylko wygramy to z takim pewnym przedmiotem jak Potion. Dobra. Musisz tylko trafić, Rocky. I będzie git. Okej. Krytyczny cios. Pięknie. Wiemy, że nie jest skuteczny, ale zadziałał. Zubat. Zubat ma piąty poziom, trzy poziomy mu wzrosły. Dobra, no i tak się expi. Yy, no i git. Daniel rozwalony, ale jazda! Ale ogień! Jak to mówili pew- pewni ludzie z warszawskiego koksa. Dobra. Aha, dobra, to nie jest walka z tym gościem, tylko teraz jest walka z tym gościem. Russell chce walczyć. Geodude. Na Geodude. W sumie, dobra, nie, nie będziemy tak się bawić. Rocky też pójdzie, on tym. On, on go rozwali tym. Yy, rzut skała.
No i pięknie, już się Rocky słucha. Chcemy zamienić na Zubata, oczywiście, że chcemy. E, Pokemony, Rocky. Tak się żyje, nie wiecie, znacie moją politykę przyspieszania walk, czyli jeśli walka nie jest istotna, to ją przyspieszam, zwłaszcza jak mam Rockiego, który się nie słucha. Okej, Super Sonika poznał yy, Zubat. Okej, więc yy, fajnie. Teraz Quilava dla odmiany. Użyjesz żaru. No i pięknie, na hita zszedł. Dobra, lecimy dalej. I oczywiście Zubaty sobie jakieś przewiniemy. Zobaczymy, co tam dalej. Okej. Gościu, o! A ja bym takiego spróbował. Dobra, to nie był dobry plan. Ale wiem, kto sobie z nim poradzi perfekcyjnie. Rocky! Rocky Balboa. Jeszcze go tutaj nie było. Zły atak klikłem, sorry. Okej, Rocky, ten nie Rocky, tylko Zubat ma nowy poziom. Koffing. Dobra, to już zrobimy tak, że Zubat wejdzie i zmienimy go na Quilawę. Bo Quilava sobie poradzi i Quilava też musi expić. Wiadomo, starter to zawsze najsilniejszy Pokemon w drużynie. Dobra, co my tu mamy? Super Bola, czyli chyba nasz trzeci czy czwarty Great Ball. Dobrze, będzie czym łapać. Nie wiem jeszcze co, ale coś złapiemy. Mikstura. No i pięknie, zużyliśmy wcześniej. Eee, co tam mogę wam ciekawego opowiedzieć? Nie wiem. Ale tam był gościu. Eee, to może do niego jednak pójdę. A. Czemu nie mogę tu wejść? Myślałem, że mi się klawiatura roz- Ej, czemu nie mogłem tu wejść? O co chodziło? Podróżuję wzdłuż i wszerz, szukając Pokemonów. Czy ty też szukasz Pokemonów? Czyli jesteś moim rywalem? Kolekcjonerem? Tak, jestem muzykantem i konszabelantem. To dokładnie ja. No gościu wygląda jak jakiś psychol. Dobra, on ma Slowpoke'a. Quilava sobie z nim na luzie poradzi, nie? Patrz, ona używa żaru. Chyba że pchnięcie zadziała lepiej. Oczywiście, że działa lepiej, bo ogień na wodę jest dość nieefektywny. Ale dobra. Zubat ma ósmy poziom, więc spoko. Co tu jest w dół? Eee, o.
X obrona. Dziękuję bardzo za X obronę, bardzo mi się przyda. Na pewno jej kiedykolwiek użyję w tej serii. U, tam coś jest. Jest tutaj T M trzydzieści dziewięć. To jest bardzo interesujące, ponieważ ten T M, jak wszyscy dobrze wiemy, nie wiem, kto by tego nie wiedzieć, to trzeba by było być naprawdę jakiś gwiezdny pęd. Dziękuję za gwiezdny pęd. Mam świadomość tego, że oglądanie tej serii jako fan Pokémon to jest mega zabawne, bo ja jestem, wiecie, fake. Ja tak naprawdę nigdy się nie interesowałem Pokémonami. <laughs> Ja, prawda jest taka, że po prostu lubię Pokémony i dlatego zdecydowałem się nagrywać takie filmy, ale to nie znaczy, że znam każdą grę na pamięć i znam się na Pokémonach, nie? To, że je lubię, nie muszę się na nich turbo znać, coś tam umiem, nie? Wiadomo. Nie jest tak, że nic nie ogarniam, ale wi- wiadomo jak jest. Eee, bo już mi pamiętam wiele razy pisali: o, bo ty się nie znasz, ja ci kręcę, jeśli ty tego nie wiesz, to ty w ogóle nie możesz ten, jak ty nie jesteś fanem w ogóle, te. Dobrze, że mi jeszcze nie powiedzieli, że a, bo ty znasz Pokemony przez Pokémon Go. <laughs> Bo to mój tekst, ja tak tylko mogę mówić. Bo jak coś, to tak nie jest. Ja może jestem trochę młody, więc nie oglądałem pierwszej generacji y, Pokemonów na y, T V P, ale y, no. Mam wspomnienia. Najstarsze moje wspomnienie związane z Pokemonami to było, jak oglądałem w telewizji y, Pokemon y, Czerni Biel i przez to jest to moja ulubiona generacja. Tak, i stamtąd y, uwielbiam Sniviego. Dokładnie. Pamiętam w przedszkolu. Ej, kurde, to ja faktycznie jestem taki dzieciak. Ohoho. Chciałem powiedzieć, że ja właśnie w przedszkolu to oglądałem. Piątą generację. Kurde. A to może jakieś powtórki były, nie wiem. Wydaje mi się, że wtedy był, nie było jeszcze takich rzeczy. <laughs> Nie, no może były, nie wiem. Wywalone w sumie. Pochwalę się wam z moich przedsiębior- przedsiębiorczych ruchów, yy, ponieważ kilka dni temu... Co? Wow! Mamy jajo! Pięknie, pięknie! Brawo, brawo!
Brawo. Byliśmy świadkami narodzenia Togepiego. Ej, Togepi wykluwa się z jaja. Nie wiem, czy miałem przez chwilę wrażenie, że to jakieś shiny. <laughs> Nie, nie chcę nazwać. Pokaż mi Togepiego. Togepi. Statystyki. No pięknie. No. Togepi ma warczenie i urok. To dużo zrobi. Ale wywalone. Eee, co chciałem powiedzieć? Pochwalę się wam z mojego pięknego, znaczy nie wiem czy pięknego, e, przedsięwzięcia. Otóż sprzedałem moje P S P. Nie wiem czy wiecie, jestem ogromnym e, fanem P S P. Jestem generalnie kolekcjonerem starych konsol i starych gier. Jak kiedyś będzie okazja, to wam pokażę. A kuźwa, ja to miałem czytać. Zwiedzić całą, więc przy... <laughs> Dobra, wywalone. Nie chce mi się tego czytać. A co jest w tej trawie? Co w trawie piszczy? Rattata. Hoppip. Spearow. Hoppip. Dobra, wywalone. Co to? O, walka. No, jestem kolekcjonerem starych gier, starych konsol, zwłaszcza konsol PlayStation. Yy, ponieważ jakby się mogło wydawać, że bardziej od Nintendo. O, odłączyła mi się klawiatura. Pięknie. Dawno tego nie było. O, dobrze. Przerwało grę, to już mogę grać. Antony! Gry... O Boże, Antony. Jejku. Walczymy z Antonym, to możemy przegrać, bo Antony to jest GOAT. Ale... Dobra, co chciałem powiedzieć? Yy, w sumie z Nintendo to ja mam tylko Switcha, nie? Więc... Aż takim kolekcjonerem się nazwać nie mogę. O kuźwa, nie przemyślałem tego ruchu. Czemu ja wystawiłem? Dobra, chyba Rocky Balboa też za dużo nie zrobi. Chociaż kto by go tam wiedział. Coś tam robi nawet. Dobra. Bellsprout, niestety, no bardzo nie chciałem tego zrobić, ale no musiałem. O, dobra. I ym, właśnie w mojej kolekcji znajdowały się dwie konsole Sony P S P. Jednej z moich ulubionych. O kuźwa. Czy Togepi coś zrobi? To zna tylko warczenie i urok. Dostał nam Zubat. Ultra dźwięk. Okej. Wysysamy z niego energię. Ty, bo to jest teraz trudna walka, ale dobra. Dzięki temu, że jest skonfuzowany, ale już nie jest. Ultra dźwięk znowu.
Okej, musimy się uleczyć. Kurde, nie spodziewałem się takiej ciężkiej walki na start. Eee, Okej, jeszcze raz. On już nie jest skonfuzowany, teraz się skapłem. Jeszcze raz. O, pięknie. Okej, wygraliśmy to, ale ciężko było, naprawdę. No, bo jednak to Antony, to musiało być ciężko. No i sprzedałem jedną z nich. Dokładnie sprzedałem P S P trzy tysiące cztery. Yy, I użyłam aktualnie mojego starego yy, tego mm, P S P Street. Jest gorsze, ale, ale je kocham całym sercem. Yy, dobra z ciebie duszyczka, no jasne, że pięknie. <laughs> Ostatnio bardzo lubię to słowo, pięknie. Dochodzimy do nowego miasta, wow! Cóż tu się dzieje? Wioska Azela, gdzie ludzie i Pokemony żyją w harmonii. Pięknie, pięknie. <laughs> Jezu, nie mogę tak mówić, bo mnie zabijecie. W sensie nie, nie ma w tym nic złego, że będę mówił pięknie, ale jak będę nadużywał tego słowa, to będzie źle. Bo wiecie, nie wolno. Dobra. Idziemy tutaj. I co mamy w tym mieście? Mamy salę Pokemon. I co dalej? Co jest tu? Tu jest drzewko. Drzewko owocowe. Aprikorny. No to bierzemy. Bija aprikorn. Co my tu d-, mamy za domek? Elo. Hmm? Kim jesteś? Xayan, tak? Mam wykonać dla ciebie bole? Aha, no tak, bo to były aprikorny, więc on może nam pokebole zrobić. Dobra, wywalone. Nie obchodzi mnie Team Rocket. On se poszedł. Ej, mogłem jednak przeczytać, co on gada. Dziadek zniknął, jestem samotna. Bywa. Eee, co my tu mamy dalej? Tu jest sala Pokemon, co on mi powie? Słyszałeś o ogniu, o ogonie Slowpoke'a. Eee, ponoć są pyszne. Ciesz się, że ci to powiedziałem. No jasne, jestem turbo zadowolony, że mi powiedziałeś taki super fakt. Tu jest jakiś dziadek, to może ten, co uciekł tej dziewczynce. Eee, z miasta zniknęły wszystkie Slowpoke'i. Okej, czyli naszą misją może będzie znalezienie Slowpoke'a. Powinniśmy zostać w domach. No, jeszcze z tym mogę pogadać, nie z tobą. E, gdzie zniknęły wszystkie Slowpoke'i? Poszły się gdzieś bawić? Może. A ty co powiesz? Farfetch. Nie powiem, jak to przeczytałem na początku. Możecie się sami domyślić. Z miasta zniknęły wszystkie Slowpoke'i. Podobno ktoś gdzieś sprzedaje ich ogony. Okej. Może w sklepie.
Witamy, kup. Czy kupimy tu ogień Slowpoke'a? Nie. No może ktoś na czarno je sprzedaje obok lady. Nie sprzedajemy tu superboli. Wywalone mam w to, co ty do mnie gadasz. Superbole. Czyli tu nikt nie sprzedaje ogonów, a może tu w Pokecentrum ktoś na czarno. Czy wiesz, co to za apikorny? Dobra, wywalone. Dobra, P C Billa pomieści dwadzieścia Pokemonów, wywalone. Eee, tu już byłem, ty co mi powiesz? Czy dostań się przez A Azala? Nie wiem. Mm. Okej, chodzi o Sudowoodo, chyba coś tam o drzewach było. I no w tym mieście nic nie zrobimy, bo ktoś ukradł Slowpoke'i, przez co nie wiem, co się dzieje. Las Ilex. Okej. Lekko mrocznie. Cóż tu się dzieje? I z tą historią z P S P chciałem powiedzieć, że... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Ja chciałem się pochwalić, że jestem taki przedsiębiorczy, że sprzedałem swoją ukochaną konsolę. Yy... Znajdujemy ocucenie. Pięknie. Dokładnie tego potrzebowaliśmy. A gdzie zmierzamy? Tego nie wiem. Fajnie by było się dowiedzieć, ale... Weedle. Dziękuję. A powiedzcie mi tylko, czy ja uleczyłem Pokemony? Nie Pokédex? Uleczyłem, okej. No dobrze. Aha, miałem zadzwonić do... O Boże. Yy, miałem zadzwonić do Elma. Jak tylko... Mm, jak tylko się wykluje ten. Hej Xayan, jak tam jajo? Co? Wykluło się? I co to za Pokemon? Proszę, pokaż mi go. Do kogo chcę zadzwonić? Do Elma, jeszcze raz dzwonimy. Hej Xayan, jak tam jajo? Co wykluło się? Wow, wow, dobra. Eee, muszę tam się chyba wrócić do niego w takim razie, tylko że jest to kuźwa trochę daleko. Więc nie wiem. A tu nie przyjdziemy? No nie mamy kata, żeby to, żeby to zrobić, to, to nie wiem. No stąd przyszłem, no nic tu nie ma. Ty coś mi powiesz? Las ma swojego opiekuna. Nic ciekawego. Obejrzałem ten las jeszcze raz dookoła, ale... Nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. Co my tu mamy zrobić? Sala zamknięta.
Elm chce, żebym do niego wrócił. Tylko czy to jest teraz dla nas priorytet, żeby wracać do Elma? Ej, tu się otwarło! O, dobra, jednak wiem, co mamy robić. Slow, o, pięknie. Dokładnie tego szukaliśmy. Słuchaj, Xayan. Strażnik na górze z, zwiał. Gdzie się na niego, gdy się na niego wydarłem. Ale potem spadłem na samo dno zdroju. Yy, gruchnąłem na kuper tak mocno, że nie mogę się ruszyć. Kurczę, gdybym się nie poobijał, moje Pokemony spuściłyby im niezłe manto. Nic za to nie po-, nic za to nie poradzę. Xayan, pokaż im w moim imieniu, z kim zadarli. No dobra. Ojej, a bo to jest zespół R, dobra, teraz się skapnę. E, kurczę, stałem sobie na górze, na straży, aż to nagle drze się na mnie jakiś stary dziad. Wystraszył mnie tak mocno, że spadłem na sam dół. Chyba rozładuję na tobie moją złość. Nieładnie, bardzo nieładnie, tak się nie robi. Zespół R, Zbir, chce walczyć. Wysyła Ratatę, a my na twoją Ratatę wysyłamy Zubata. Aczkolwiek zmienimy tego Zubata na naszego Rockiego, bo zaraz wbije piętnasty poziom. Więc sobie to przyspieszymy walkę, bo oczywiście Rocky się nie słucha. Okej. Oczywiście zmieniamy na Zubata. Druga Ratata. Rocky. Bigo. Użyj ataku, który ci każe. O, dobra. Rocky ma piętnasty poziom, pięknie. Okej, kolejny. Kolejna właściwie. Zostawić ogony? Ta. Tylko spróbuj nas pokonać. Dobra, spróbuję. Okej. Pani z zespołu R S B wysyła Zubata. A my wysyłamy Zubata. Tylko trochę lepszego. Ale tu już sobie Quilava poradzi na spokojnie. <clears throat> Ponieważ nie będziemy czekać, aż Rocky będzie się słuchał. Tylko będziemy używać Quilavy, bo zwyczajnie będzie prościej, a ten Rocky ma już piętnasty poziom, to dosyć spoko. Okej. Dobra. Ej, ty, mam teraz laga, bo ja chyba mówiłem w pierwszym czy w drugim odcinku, że Onix ewoluuje przez wymianę. A czy przypadkiem Onix nie ewoluuje przez kamień ewolucyjny? Nie wiem, nie pamiętam, wybaczcie. <laughs> Przecież ja jestem tylko tym pozerem pokemonowym, żadnym fanem. Wypraszam sobie. <laughs> Przecież jak można ten się znać na Pokemonach? Nie, jakbym się znał na Pokemonach, to bym o nich nie nagrywał, nie? Nie, czy dobra, bo to już brzmi, jakbym serio mówił, że się znam. Ja się nie znam. Ja nagrywam to, bo mi się podoba. Chociaż chętnie bym czasem ponagrywał coś innego, ale... Ale już sobie tak wybrałem. <laughs> No i kolejna mikstura. Do kieszeni włożona. Mamy Slowpoke'a, który wygląda tak upośledzenie, że to jest, nie wiem, przesada. Przestać zabierać ogony Slowpoke'ów? Gdybyśmy cię posłuchali, ucierpieli, ucierpiałby nasz zespół R. No to Zubat, może Zubat sam go pokonasz. Nie pokonasz, okej, rozumiem. Ale za to Rattata pozwoli Quilawie zdobyć osiemnasty poziom, a Quilava jest niepokonana. Jak wszyscy dobrze wiemy. Żar. I ostatni Pokemon, dzięki któremu Zubat będzie miał jedenasty poziom. O kuźwa, oszołomiony jestem. Nieważne. Dobra. I jeszcze ty, ziomeczku. Czego chcesz? Jeśli przegrasz, yy, co? Jeśli przerywasz nasze dzieło, nie oczekuj łaski. Nie oczekuję, oczekuję, że dacie mi ogony Slowpoke'ów, dzięki czemu wykurzę was z tego miasta i będę mógł w następnym odcinku pokonać lidera sali. To, tego oczekuję właśnie od was. Bo ten odcinek ma już pół godziny prawie, yy, surowy oczywiście, bo tam wiecie. Czy pójdę sobie, wiecie, w trakcie odcinka do kibla, albo sobie piję kawę i to wycinam, to, to zawsze, wiecie, trochę czasu mniej będzie koniec końców. Okej, to nie był dobry wybór. Quilava. Użyj żaru. Okej. Tak, Rocketsi rozpadli się trzy lata temu, ale nadal działaliśmy w podziemiu. Teraz baw się dobrze, obserwując, jak robimy zamieszanie. Okej. Chyba ten chłop z tego domu. Brawo, Xayan! Zespół R znowu błysnął, a i moje plecy odpuściły. Co? Dobrze przeczytałem. Yy, chodźmy już stąd. Jasne, idziemy. I co? Co mi powiesz ciekawego? Hmm, Xayan, twoje działania w zdroju były wręcz bohaterskie. Podoba mi się to. Będę zaszczycony, mogąc stworzyć po pokebole dla kogoś takiego jak ty. Na razie jednak mogę zaoferować tylko tyle. Wabik Ball. Czym jest Wabik Ball?
Eee, tworzę bole z aprikornów. Zbieraj z drzew, spoko, spoko, dobra, ziomeczku. Nie chcę żadnych boli od ciebie. I... Czy już możemy... Sala jest otwarta. Pięknie. <laughs> I tym samym ten odcinek dobiega końca. Jeśli wam się podobał, to miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. A na razie już dziękuję za oglądanie. Mówił Xayan. Siema.